Dziękuję, witam Państwa serdecznie. Chciałbym niezmiernie miło poinformować, że w dniach 14, 15 i 16 września, czyli już za niedługo, w Koszalinie odbędzie się Międzynarodowy Turniej Piłki Siatkowej Kobiet o Puchar Prezesa Grupy Azoty Tarnów. Nowa hala widowiskowo-sportowa w Koszalinie stworzyła nam nowe możliwości, które właśnie poprzez ściągnięcie takiej imprezy do naszego miasta chcemy wykorzystać. Chciałbym w tym miejscu podziękować panu prezydentowi miasta Piotrowi Jedlińskiemu za to, że przychylnym okiem spojrzał na nasz pomysł i w mgnieniu oka zezwolił na organizację tej prestiżowej imprezy w Koszalinie.
Już naprawdę krótko, wielkie podziękowania dla Zakładów Chemicznych Police, dla Fundacji All Sport Promotion. To faktycznie turniej, który został chyba najszybciej w historii <laughs> tej hali, krótkiej, ale jednak w historii zorganizowany turniej, który będzie pewnym nowum w Koszalinie, bo wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni do koszykówki, wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni do piłki ręcznej na hali, natomiast siatkówka i to na tym poziomie gości u nas bardzo rzadko, więc myślę, że bardzo ciekawe wydarzenie, zwłaszcza że i panie, które będą grały, to jest naprawdę pierwsza liga, jeśli chodzi o Europę, to jest duża część naszej reprezentacji, to są panie, które reprezentowały swoje kraje na ostatnich Igrzyskach Olimpijskich, w tym jedna medalistka, ale myślę, że to będzie wspaniałe widowisko, zupełnie inne niż te, do których jesteśmy przyzwyczajeni i naprawdę turniej, który rozgrywa się tuż przed rozpoczęciem sezonu, więc można powiedzieć, że już drużyny są w tej formie, którą przygotowują na najbliższy sezon. Myślę, że turniej będzie naprawdę zacięty.
Szanowni Państwo, Międzynarodowy Turniej Piłki Siatkowej Kobiet o Puchar Prezesa Grupy Azoty Tarnów. Cztery klasowe zespoły, w tym jeden zespół światowej klasy. Turniej rozgrywany będzie systemem każdy z każdym i oczywiście wygrywa zespół, który zdobędzie największą liczbę punktów. Nasz partner główny turnieju, Zakłady Chemiczne Police, jedna z największych firm chemicznych w Polsce, należąca do grupy kapitałowej Azoty Tarnów. To sponsor m.in. naszych koszykarzy AZS-u Koszalin, jak i od tego sezonu również i piłkarzy występujących w Ekstraklasie Pogoni. Chcielibyśmy, aby oczywiście ten turniej, bo to jest niesamowita promocja dla miasta, był pokazany w jakiejś ogólnopolskiej stacji.
Kiedy będzie decyzja na ten temat, czy będzie on pokazany, czy nie?
Decyzja zapadnie w tym tygodniu.